Witajcie, moi drodzy, na kanale Wojowników Ostrości. Przed wami Wściekły Byk, Ostry Miś i kolejne ostre testy jak co poniedziałek.
Siemanko.
I jak już od paru poniedziałków dziś kontynuujemy nagrywki z endorfiną.
Tak? Tak.
Tak, ponieważ kolejny sos od Endorfina Hot Sauce.
Nagrywki z endorfiną, a dzisiaj? Dziś krew Mary. Blood Mary.
Tak,
Aztecs Hell. Pytanie, czy to jest krew, czy to jest krew od Mary, czy to jest krwista Mary?
Blood Mary.
To jest krwawa
Czy to jest czy to jest krew tego Azteka?
Mary. Może Mary była Aztekiem, miała te
Piekło Azteka, więc w sumie.
To Mary miała te dni i Aztek miał piekło.
Dobra, skład. Skład.
No.
Tak.
Już ugryzę się w język, nie pociągnę tego żartu dalej.
Nie, ciągnięcie to nie na tym kanale.
Nie.
Czytaj.
Składniki tego Blood Mary to tak. Przetarte pomidory, sok pomidorowy, sól, ocet, cukier, kmin, miel, melon piżmowy. To jest tak jak te piżmowe, podłużny, taki bardziej melon.
Dynie były ostatnio, nie? W jakimś sosie?
Tak, dynie były piżmowe, to melon piżmowy też jest taki podłużny.
Nie wiem. Z melonem, z piżmowym się nie spotkałem.
Skapcianałeś te płaszczyn. Kardamon i Carolina Reaper jest na końcu. Ciekawe, ile jest jej procentowo składowo.
Tabelka?
Już, tabelka.
Tak, tabelka.
Wartość odżywcza na 100 gram. Buteleczki mają 200 gram, tak jak tutaj można powiedzieć standardzik, cena to.
Cena tu.
I tak.
Link tam.
Energia w kilokaloriach to jest 108 na 100 gram.
108 kilokalorii, no.
108 kilokalorii. Tłuszczu jest tylko 0,8 grama. To może się nam nie zasmakować. W tym kwasy nasycone 0,1.
Dalej.
Węglowodany 22,2. Dość, dość sporo.
Przejdź do cukrów, bo to jest też ciekawe.
W tym cukry 19,2. Czyli 22,2, w tym cukry stanowią 19,2.
Tak.
Czyli tutaj nie ma nic słodkiego. Jest dodany po prostu pomidory.
Są pomidory.
I Carolina Reaper jest słodka.
No dalej, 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 dalej.
Białko 2,2 grama i sól 1,9.
Tak.
Blood Mary, Aztecs Hell, Carolina Reaper Wanted.
Wstrząśnij, otwórz, zawęż i podaj dalej.
Wstrząknę, otworzę, zawężę i podaję dalej.
Nie no, coś o tym powiedz. Co czujesz?
Pomidory.
<laughs> Wow. <laughs> Niespodzianka.
Pomidory, pomidory. Delikatny ocet.
Zdziwiłbym się, jakbyś powiedział melon.
Nie. Bardzo takie krwawe Mary, ale taka krwawa Mary przełamana.
Krwawa Mary złamana. Przez tego Azteka pewnie.
Czuję kminek.
Spotkała się z Aztekiem i jest złamana.
Kmin. Taki kminowy klimat. Produkuje mi się ślina, jak niucham to.
Mhm.
I czuję kardamon, tylko że ja kardamon typowo zapachowo z niuchania perfum jakby kojarzę.
Mhm. No. Ale produkuje ci ślina, bo to jest taki kwaśny zapach, czy taki ostry, czy...
Przez to, że to jest pomidorek.
O.
Taki soczysty, kwaskowaty sok pomidorowy.
Kwaskowaty?
No, jak sobie robisz kanapki z pomidorem, to też jak kroisz pomidora, to automatycznie od razu ci ślina leci, nie? To tu jest właśnie taki...
Nie, mi nie leci ślina na pomidora.
Nie? To jest coś jakiś...
Nie, mi leci ślina na boczek. Jak kroję boczek, to mi leci ślina, nie jak kroję pomidora.
No chyba, że tak.
Normalne. Wiesz, jak to jest ten najlepszy deser dla mężczyzny?
Tak, kawałek boczku.
Nie, dżem ze świni.
Dżem ze świni. No, to by się zgadzało.
Czyli smalec ze skwarkami.
Tak. Dżem ze świni. Ale my tutaj nie recenzujemy dżema ze świni, tylko Blood Mary.
Dobra. Tak, są pomidory na pierwszym planie, ale to jest oczywiste dosyć.
Tak, jakbyśmy mieli wątpliwości, czy tutaj znajdują się pomidory, to jest jeszcze sok pomidorowy dodatkowo.
To tak,
Gołąb tutaj nas atakował przez chwilę.
ale poza tymi pomidorami to
Ja zapachowo wyczułem kardamon w niuchu, że tak powiem, perfumistycznym.
jakieś przyprawy, ale to tak
Nie powiedziałbyś, że to kardamon.
nie. Jest pomidor, są jakieś przyprawy, ale powiedziałbym, że to jest taki
No widzisz. Wiesz, dla mnie plusem, bo ja nie lubię Caroliny Reaper, dla mnie plusem jest to, że w zapachu jej nie czuję.
ja bym powiedział, że to jest taki jakiś przyprawiony sos pomidorowy do makaronu. Coś takiego.
Ale nie czujesz Caroliny Reaper tutaj.
Nie.
Czyli jest szansa, że jej ilość
Nie czuję. Jest nieduża.
nie jest nieduża.
Nie jest nieduża?
<laughs> Jak nie jest nieduża, to z nas zaatakował wiatr.
Ciebie jak zwykle to zaskoczył.
Wraca.
Mnie nie.
Oj tam, oj tam.
Dobra, mogę dozować?
Tak, możesz dozować.
Dziękuję za pozwolenie. Nie omieszkam skorzystać.
No, leje się przyjemnie, fajnie, ładnie.
I jest bardzo jednolity pod względem koloru, tak?
Tak.
Nie ma jakichś ciapek czy jakichś elementów.
No, powiedział, jest taki krwisto czerwono-pomarańczowy.
Tak jakby coś z Meryska bywało.
No, żywe pomidory takie.
Żywe. To właśnie było martwe i dlatego <laughs> się złóż.
Oglądaj Szparty?
Oglądałem.
No właśnie, to są te żywe pomidory.
Tak.
I bułka nadziana parówką.
<laughs> No, ale my tutaj nie tego.
Nie.
Nie reklamujemy tego wcale w ogóle.
Tego to później.
Tak. Jak oglądacie nasz odcinek po 22, to <laughs>
To się prezentuje, no po prostu taki sos pomidorowy, no. I
tak, bardzo jednolity. Są tu jakieś takie drobinki, kawałeczki, ale bardziej właśnie taki przyprawowy.
tak, zobaczmy go w smaku. Fajnie się komponuje z kurczakiem, to na pewno. Słodko-pomidorowy, lekko kwaskowaty, ale bardziej nacisk nastawiony na słodycz tego sosu. Słoność, ale słoność mi się wydaje, że z kurczaka.
Ja bym powiedział właśnie, że on jest... Kurczak nie jest aż tak słony.
Nie wiem, no zobaczymy na czysto, ale wydaje mi się, że słoność była typowo z kurczaka. Chociaż tu ma prawie 2 gramy soli na 100, więc też może być.
Ja mam wrażenie, daj, czekaj, tutaj zerkniemy na chwilę, bo coś lata.
No bo pszczółki się zlatują do słodkiego. Sio.
Poza słodyczą,
Spadaj.
ja właśnie wyczułem taką wegetowość.
Wegetowość.
No.
Mi się wydaje mimo wszystko, że ta słoność to kurczak. Ale skomponował się przyjemnie, fajnie z tym kurczakiem.
Przyjemnie, fajnie, nieinwazyjnie. Nawet nie poczułem Caroliny Reaper tutaj z nośnikiem.
Pikantność, jakiś ślad takiej śladowej pikanterii czuję punktowo na gardełku.
A ja nawet nie, może nie wiem, może to kwestia...
Tak nawet, że mogę sobie odkrząknąć, bo czuję, że tam się lekka, lekka zawiesinka zrobiła.
A to ja nawet nie, może gdzieś przez to, że może miałem większy kawałek kurczaka.
Może.
Może.
Natomiast no nie robi to jakiegoś wrażenia takiego, że wow, trzeba tu przepijać, przegryzać coś, nie.
Tak. I na pewno nie są to pomidory koktajlowe, więc ta słodycz też nie jest jakaś mega długotrwała.
Zobaczymy na czysto.
Zobaczymy na czysto.
Ja tą słodycz czułem wyraźniej, leciutko tak tylko przełamana taką kwaskowatością, ale zdecydowanie czułem, że jest to sos słodki.
To może mi się więcej, to by się więcej cukru nalało, a mi więcej pomidora po prostu, nie?
A tobie więcej octu.
Bo to taki pomidorowy po prostu klimat.
Dobra.
Lecimy z tym.
Nie ma na co czekać, więc dozujemy od razu.
No.
Bo jakby nie ma czego przeczekiwać.
Mhm. Bardzo jednolity pomidorowy z drobinkami, takimi ciapkami żółtawo, takimi jasnymi. Coś takiego. Tak to wygląda pod względem konsystencji. Konsystencja bardzo spoko, przyjemna. No to co, lecimy z tym Blood Mary.
Zdrówko.
A masz coś? To potem, po odcinku.
Pod stołem.
Tak,
Smacznego. Dobry. O, ja lubię takie sosy. Znaczy on jest, umówmy się, on jest słodki, on jest tak jak słodki ketchup, ja wiem, z pudliszki taki słodki.
bardzo, bardzo taki właśnie keczupowy.
Keczupowy, słodki ketchup pudliszki.
Aczkolwiek
Jakbym powiedział, że to jest ten klimat. Aczkolwiek kwaskiem też jest przełamany. I pikantność jakaś jest.
i jest pikantność większa niż pudliszki. To nie jest pudliszki ten taki piekielny, palący pudliszki.
Ja bym powiedział, że podobnie.
Podobny do tego?
Podobnie bym powiedział, no, że ten, tak, ja bym powiedział, że podobna pikantność.
Taki czarny pudliszki, nie?
Tak. Powiedziałbym, że to jest podobny poziom. Gdzieś tam
Teraz mi się podnosi i
ślinka mi się wyprodukowała, ale mam wrażenie, że w połączenia tego smaku, tej słodyczy i kwaśności, a nie tyle pikanterii nawet.
tak jak czułem taką pomidorowość, taką kwaskowatość, taką wegetowość i takie pieczenie,
Dobry. No właśnie, wegetowość. Tu nie, on nie jest słony.
nie, to myślę, że to ta kumulacja po prostu kurczak plus to.
No to był kurczak. No.
Natomiast do czego zmierzam? Tutaj jakby to, jak przełknąłem na języku, tutaj porozprowadzałem, przełknąłem, to właśnie ta goryczka, ta kwaskowatość, taka pomidorowość, bardzo duża pomidorowość.
Mhm. Goryczki tu nie czułem, no.
Ja czułem właśnie po przełknięciu taką jakby takie skapcanienie języka, coś takiego.
Mhm. No może jesteś bardziej wyczulony po prostu na Karolinę.
Może tak. Natomiast tutaj ta Karolina nie dała mi tej słodyczy, która zawsze daje Karolina.
Słodycze dały tu pomidory.
No.
I to solidną słodycz.
A mi te pomidory? A mi te pomidory bardziej dały taką wytrawność pomidora.
Tak?
No.
Nie, to dla mnie to jest mocno słodki sos, delikatnie przełamany kwaskowatością, no i Pikantnie, tak jak powiedzieliśmy, tak na poziomie tego czarnego piekielnego pudliszki, gdzieś tak.
Tak. No mniej więcej coś. Tylko że konsystencja bardziej lejąca, lepsza niż tamta. Bo tamta jest bardziej chyba taka gęstsza. Tego pudliszkowego.
No, tam jest zagęszczaczy dużo, nie?
Tak.
Także fajne, no jako ketchup i myślę, że też zastosowanie jego takie same jak ketchupu, czyli do wszystkiego.
Tak. No. Ale tutaj też jakby siłą rzeczy, ta, odezwał się we mnie Alkus Chlor. <laughs> Bo Blood Mary.
<laughs> Robiłbyś z tego drinki?
Drinki nie, ale Blood Mary tak.
A Blood Mary co to jest?
Shot takiego bym.
No ale drink, no.
No. Ale bym zrobił. Nadaje się. Także jak szykuje się u was jakiś tam weekendzik, coś tego,
No. Jeszcze tak nie spoilerując, ale w kolejnym tygodniu czeka was i nas wersja tego sosu, tylko w wersji double, więc tam może by się jeszcze lepiej dziać.
Double Blasta, jak normalnie hardkorowy ten.
Tak.
Będzie płynąć w naszych żyłach Rocket Fuel.
Będzie stosowany na tych burgerach od Burnejki, tak.
Tak. I w naszych żyłach będzie płynąć Carolina Reaper.
W moich płynie cholesterol i tłuszcz.
A to nie jest to samo?
Niż Carolina Reaper? No nie, to jest coś innego.
Nie, ale cholesterol i tłuszcz to nie jest to samo?
A może. No, w każdym razie, jeszcze jakieś zastosowania oprócz tego, że do wszystkiego?
A co płynie w moich żyłach? No, do jakichś kanapeczek, takich rzeczy.
No nie, do paróweczek, do kiełbaski, na kanapkę.
Paróweczek, kiełbaski i tego, no i do shotów alkoholowych, nie?
Tak, no do deserów nie.
Co?
Do deserów nie?
Nie, do deserów nie. Nie dodawałbym tego.
No pytam ciebie jako specjalistę tu od deserów, bo
Nie. Tego bym nie dawał do deseru. Na deser, ale nie do deserów.
w każdym razie no sami możecie tak, na deser, ale nie do deserów.
<laughs> Słyszę? No, ale nie do deserów.
W każdym razie sami tego Bloody Mary możecie sprawdzić.
Jak widzicie, klątwa Azteka nas jakoś nie sięgła.
Piekło Azteka, Aztec Hell.
Tak, to nie wiem, ci Aztecy to chyba tak średnio wierzyli w te piekło.
Tu macie jeszcze raz cenę tego sosu.
Cena?
Tam macie link.
A tu macie nas.
Tak, tu macie nas, a to była recenzja kolejnego sosu od Endorfina Hot Sauce, a za tydzień kolejna.
Blood Mary. Tak.
Trzymajcie się, na razie i cześć.
Pa, pa.